Witamy. Jest dzisiaj z nami bardzo sympatyczna para turystów, pan Zdzisław, pani Iwonka. Jak się Państwu podobała wycieczka? Czy program był satysfakcjonujący?
Bardzo satysfakcjonujący, zobaczyliśmy dużo, dużo zobaczyliśmy poza ramy obiecywane nam w ramach tej wycieczki. Hotele doskonałe, obsługa profesjonalna, no, nie mam więcej nic do dodania.
No właśnie, jesteśmy teraz w Puebli. Była to dla Państwa niespodzianka, dodatkowa atrakcja podczas wycieczki. Jakie wrażenia?
A Pueblo jest bardzo ładnym miastem, trochę odbiegającym wyglądem i, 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 i architekturą od innych miast, które widziałem, i bardzo się cieszę, że mogłem poza programem zobaczyć to miasto.
A przewodnicy? Zadowoleni są Państwo z pracy naszych przewodników?
A przewodnicy niesłychanie sympatyczni, bardzo pomocni, e, bardzo profesjonalni, bardzo dobrze merytorycznie przygotowani. E, także no, żadnych nie mamy tutaj uwag, jeśli chodzi o, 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 o samą organizację pod kątem e, przewodnictwa.
No to cudownie. Jakby Państwo jeszcze mogli tak w paru słowach podsumować cały wyjazd.
A ja przede wszystkim chciałem dodać do tego, co Iwonka powiedziała odnośnie przewodników i organizacji. A cieszę się, że w ogóle trafiłem do, do, do tej agencji, czy, czy powiem sobie turystycznej, i cieszę się, że po prostu jest to wszystko profesjonalnie zrobione. To nie na zasadzie tylko wzięcia y, od klientów pieniędzy, y, ale to jest bardzo dużo nam dane, powiem sobie, bo ja chciałem się dużo dowiedzieć o kulturze, o historii Meksyku i, i chciałem taką wycieczkę i trafiłem na bardzo właśnie fajnych ludzi, którzy po prostu mi przekazali to i muszę podziękować tutaj właścicielowi Andrzejowi, że, że tak to świetnie ma zorganizowane i, i duże brawa dla niego.
A ja jeszcze chciałam powiedzieć, przyjeżdżajcie tutaj, e, spotkacie się no, z, dosko- z doskonałą atmosferą, fantastycznymi ludźmi. No i, i do zobaczenia na szlakach.
Do zobaczenia. Bardzo było miło Was poznać. Dziękuję.
Biuro na pewno godne polecenia, wysoki poziom, jeśli chodzi o, o, o hotele, również przewodnicy, zresztą sam szef nas oprowadzał.
Jako kierowca i przewodnik bardzo dobry transport, wzięliśmy samochód, nigdzie nie myśleliśmy o przenoszeniu bagaży, wszystko to odbywało się poza nami. Życzyłbym, żeby miał nasz przyjaciel kolejne grupy i żeby się mógł spełniać jako i przewodnik, jako szef biura V I P Golden Mexico. Życzę Ci, Andrzeju, wszystkiego najlepszego, żeby kolejne podróże były równie piękne, ciekawe, żebyś miał wspaniałych przyjaciół, ludzi, których będzie zachwycał Meksykiem, i nie tylko Meksykiem, bo, bo i Kubą, i Brazylią, Argentyną, Peru, tak jak to robisz, żebyś robił dalej. Życzę Ci wszystkiego najlepszego.
Jak ci się podobała cała wycieczka? Króciutko.
Wycieczka jest super, podobało mi się bardzo, było wspaniale, wyśmienicie. Wprost nie sądziłam, że zostaną spełnione moje marzenia, o których tak naprawdę gdzieś tam daleko myślałam, marzyłam, ale nie sądziłam, że będzie to istotne do zrealizowania.
Hotele, wyżywienie i transport.
Co pod względem jedzenia, no to jestem naprawdę zaskoczona. Jedzenie bardzo dobre. Na transport też nie narzekam, a hotele wyśmienite. No super. Jeśli jeszcze tylko wspaniały partner i <laughs> czego do szczęścia więcej potrzeba.
Rozumiem, że meksykański, tak? E, Okej, cała wycieczka ci się podobała. Poleciłabyś przewodnika i biuro na przyszłość?
Oczywiście, Oczywiście, tak.
I dzięki piękne. Wszystko. Pani Basia.